Z tego filmu dowiesz się o jednym czynniku, dzięki któremu osiągam ponadprzeciętne rezultaty w życiu. Koniecznie sprawdź ten film. Cześć wszystkim, z tej strony Bartek Puhacz Szczerze. Dziękuję, że jesteś. Z tego filmu dowiesz się o jednej wskazówce, dzięki której osiągam w życiu niesamowite rezultaty. Zapewne to, o czym Ci powiem, już wiesz, ale być może nie korzystasz z tej metody lub nie doceniasz jej potencjału. Ale zanim Ci o niej opowiem, kliknij proszę w czerwony przycisk subskrybuj, który jest pod filmem, a będziesz na bieżąco otrzymywał powiadomienia o nowych filmach, które ukazują się tutaj regularnie co niedzielę o godzinie dwudziestej, a ja będę widział, że ktoś na te filmy czeka. A więc co? Zaczynamy. Nie wiem, czy kiedykolwiek mieliście w życiu taką sytuację, że czuliście, że wszystko układa się jak trzeba. Wierzyliście w to, że jest dobrze i rzeczywiście wszystko szło dobrze. Albo druga strona medalu, nic nie idzie jak trzeba, pogrążacie się w tym, no i twierdzicie, że los się po prostu do Was nie uśmiecha, wszystko jest do bani i rzeczywiście tak się dzieje. Podejrzewam, że tak miałeś, ja też tak miewam. I pojawia się pytanie, o co tutaj chodzi? Moim zdaniem odpowiedź jest prosta, o Twoje nastawienie. Bo nie jesteś w stanie przewidzieć wszystkiego, co się wydarzy. No bo alfą i omegą chyba nie jesteś. Natomiast jesteś w stanie zarządzać swoim nastawieniem, czyli tym, jak podchodzisz do danej sytuacji. Czyli jak wydarzy się coś dobrego, to możesz to docenić i dalej lecieć po swoje, albo wierzyć, że jest to dziełem przypadku i że za chwilę coś się schrzani i rzeczywiście tak się wydarzy. Albo inna kwestia, nic nie idzie jak trzeba i wmawiasz sobie, że masz pecha. I rzeczywiście nic się nie układa. Albo inaczej, nic nie idzie jak trzeba, ale wierzysz w to, że za chwilę to się zmieni, że dasz radę i rzeczywiście wszystko za moment się układa. Wydaje się to na pozór proste, bo to jest tak jak z dobrym humorem. Nie da się być naraz wesołym i smutnym, a więc ja wychodzę z założenia, że po co być smutnym, skoro można być wesołym. A więc pracując w sprzedaży i zarządzając zespołem świetnych osób, doszedłem do pewnego wniosku, że jednym z czynników, dzięki któremu ludzie osiągają świetne rezultaty albo ich nie osiągają, jest nastawienie. Żeby dobrze Ci to zobrazować, ja kiedy zaczynałem pracę w sprzedaży, to był chyba piąty miesiąc, jak działa-, zaczynałem działać w tej branży, to wyznaczyłem sobie pewien cel. I uwaga, przez trzy czwarte miesiąca wygenerowałem dziesięć procent tego planu, czyli zawrotna liczba.
I co zrobiłaby większość ludzi? Poddałaby się, spisała ten miesiąc na straty i stwierdziła, że w przyszłym miesiącu się odbije. Czyli zastosowałaby nastawienie przegranego. Ale jak się pewnie domyślasz, nie ja. Podszedłem do tematu tak, że zostało mi jeszcze aż jedna czwarta miesiąca, a więc daję z siebie sto dziesięć procent i po prostu wierzę w to, że uda mi się to osiągnąć. Oczywiście sama wiara nie wystarczy, bo musi być zawsze poparta działaniem, no bo samo się nie zrobi. I co się wydarzyło? Przez ten czas wygenerowałem pozostałe sto procent planu, który sobie założyłem, czyli skończyłem miesiąc z planem sto dziesięć procent. Wówczas był to najwyższy wynik w tym miesiącu w firmie. Zrozumiałem wtedy jedną rzecz, że jeżeli wierzysz, że możesz coś osiągnąć i jest to poparte konkretnym działaniem, to nic nie jest w stanie cię pokonać, nic nie jest w stanie cię zatrzymać. Nie ma rzeczy nie do osiągnięcia, jedyne ograniczenia są tylko w naszej głowie. To nasz mózg tworzy te ograniczenia po to, żeby cię chronić, żeby zawsze było tobie w życiu wygodnie. Bo nasz mózg nie lubi sytuacji, które są niewygodne, ale ja wychodzę z założenia, że tylko takie momenty nas rozwijają. Możesz wykształcić w swojej głowie dwa podejścia. Zwycięzcy albo przegranego. To, które ty wybierzesz, to już zależy tylko od ciebie. Ja od dłuższego czasu pracuję nad postawą zwycięzcy i podchodzę do tematu tak, że albo wygrywam, albo się uczę. A więc w obu przypadkach i tak jestem wygrany. Oczywiście trzeba wyciągnąć wnioski, bo inaczej no to raczej się nic nie nauczysz. Wyzwanie tygodnia ode mnie dla Ciebie jest bardzo proste i brzmi następująco. Zmień swoje nastawienie względem jakiejś rzeczy, osoby, jakiegoś zadania do wykonania. Przyjmij postawę zwycięzcy i zobacz, czy to działa. Napisz proszę w komentarzu, co o tym myślisz i które nastawienie zazwyczaj u Ciebie wygrywa. Czy nastawienie wygranego, czy raczej przegranego. Zachęcam Cię do tego, żebyś sprawdził inne filmy na tym kanale i udostępnił jakiś z tych filmów swoim znajomym. Będę Ci za to ogromnie wdzięczny. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw kciuka w górę i wróć tutaj za tydzień w niedzielę o godzinie dwudziestej. Życzę Tobie pięknego tygodnia, tygodnia zwycięzcy. Do zobaczenia. Cześć!